Siemanko, ja jestem Bartek Kotkowski, jak dobrze wiecie lub nie. I dzisiaj razem z Jaśkiem, który jest za kamerą, nie wiem, czego będzie widać, bo w tym pomieszczeniu jest bardzo ciemno.
Siemaneczko.
Postanowiliśmy nagrać Super sześćdziesiąt Challenge. Jest to challenge, w którym przez godzinę musisz zrobić jak najwięcej, jak najlepszych trików. Właśnie jesteśmy na A W Parku, może nie widać, bo jest to pomieszczenie, o którym zapewne nawet nie wiecie.
Ale może niedługo już się dowiecie.
Może niedługo się dowiecie, zobaczymy. No i chyba to jest odpowiednia pora, żeby na park polecieć, prawda, Jaśku?
Prawda, że tak. To zróbmy jakieś takie przejście. Ja...
Więc lecimy na park. Dobra, moi drodzy, właśnie jesteśmy na sekcji parkowej. Tutaj mam stoper na iPhone trzynaście Pro naszego Jaśka kochanego, bo to jest bogacz po prostu. No i co więcej mogę powiedzieć, w tym momencie zaczynamy challenge na Resiboxie.
Mamy salto. Jeszcze piękna flareczka.
Dobra, to to były takie rozgrzewkowe triki. Teraz musimy wejść już na wyższą półkę, coraz wyżej. Więc lecimy.
Kotek mówi, że woli polecieć na początku z grubej rury i chce zrobić teraz, poświęcić, myślę, że tak z dziesięć minut, przynajmniej tak zamierzamy, by w te dziesięć minut zrobił dwa buttercupy, mega mocny banger. Mam nadzieję, że mu się uda i trzymamy kciuki.
Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real. I am the boss, I am the don, I am the one they call Lucky Charm. Got my own shit, I don't need your
No to zrobione, to znowu trochę brzydko, ale to przenosimy się teraz na quarter.
ain't weak, sturdy and still when I plant my feet. Got it out the mud, now it's racks in my sleep. Look to God, he supplies my needs. Endless faith is what brought me next level prosperity.
Lecimy.
Hmm. Silent power moves is what I'm giving. They love to hate the world they can't live in. Always present for the high roads. Go swim within the deep lows, lows, lows. What tells the future? Who knows? I don't do it for the likes, I do
Dobra, to zmiana sekcji, teraz transferowa czy streetowa?
they lift us, they enough.
Transferowa, co?
Dobra, transferowa.
Feared, loved, and respected. Using words as a weapon. Test and she, test and she.
Dobra, jak widzicie, mamy dwadzieścia osiem minut. Wydaje mi się, że to jest całkiem dobry czas jak na triki, jakie zrobiłem. Yy, I teraz może zaczniemy sobie od spina. Zaczęliśmy w sumie od zjazdu, ale tak trikowo to od spina sobie zaczniemy.
Please respect her rule. Smile in my face, what in my place, but at gully on cyberspace. Let's pump brakes, let's be frank. Running after him when you're the chase. You are the catch and he's the net. How quickly do we all forget?
Pokażę wam dosyć dziwny trik, nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek taki widzieliście.
Queen, man, respect or he'll neglect. You are the wind beneath his wings. You are the season, you are the reason why this world can breathe. Giving sons eyes to see and daughters dreams to believe.
Widzowie, jeszcze jedno, tak wiem, że znajdzie się parę osób, którzy będą się doszukiwać, że tutaj nie zgadza się godzina na e, timerze z zegarkiem, spokojnie, nikt nie oszukuje, tylko po prostu, nie wiem, albo przechodzimy z sekcji na sekcję, musimy wymienić baterię, albo po prostu no, jakieś sprawy techniczne, no to nie jest tak, że idealnie godzina, tylko po prostu, nie wiem, chwila przerwy, bo muszę na przykład, musiałem zmienić baterię, musiałem pójść na hostel, no to trochę mi zajęło, dlatego, no wiecie, nie doszukujcie się jakiejś sensacji.
Anything less than the best for you is high treason.
No nie zrobię tutaj nic, ciężko.
Streetowa?
Streetowa, bo już no, no siła, moi drodzy. No. szesnaście minut, przenosimy się na streetową, na transferowej mało powklełem, bo już byłem mega zmęczony, a tam są dosyć małe rampy i serio muszę użyć dużo siły, a już nie mam po prostu tej siły, więc przenieśliśmy je na streetową i tutaj mogę wrzucić parę lepszych triczków, mi się wydaje.
Co to odpadło?
Co? Co się spadło?
Przepyszne siadania w Averest.
Moi drodzy, zapraszamy do Everestu, przepyszne śniadania w Everestie.
Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real. I am the boss, I am the don, I am the one they call Lucky.
Dobra, stary, ja mam dla ciebie pomysł na ostatni trik na streetowej i na koniec będziesz musiał jeszcze pójść na juniorską i tam zrobić ostatni trik, żeby zaliczyć każdą sekcję.
No. Dobra. Dobra.
Tam jest taki... Yy, no tam można saladziki fajnie robić.
A, wiem co. Okej, czyli bar salad bar, tak?
No. Dobra.
No nie! Miałem zrobić ostatni trik na juniorskie, tak? O Jezu, no widzicie jak mówię?
No.
Jestem tak zmęczony, że to masakra.
Darujmy mu ten trik, darujmy, bo...
Nie, mogę, mogę spróbować tam jedną próbę. Zobaczymy jak wyjdzie, jak nie wyjdzie, to kończymy. Ale dziwnie.
Zostało minuta pięćdziesiąt jeden, więc i tak na więcej nie starczy czasu.
Moi drodzy, sami widzicie, jak wygląda już koniec tego.
No ja już po prostu nie mogę patrzeć, jak on się męczy. Widzowie, wiecie co robić, łapka w górę, subskrypcja.
Wbijcie na mojego Instagramika.
Koniecznie, wbijajcie do Kotka na Instagrama.
Do Jaśka też.
Do mnie też będzie mi bardzo miło, on do Scootive to już w ogóle no trzeba.
To chyba na tyle, widzimy się w następnym odcinku.
Dokładnie i teraz ziomal, tutaj ziomal przysłania kamerę.
Zakryję kamerę.